Natomiast ja bym Państwa zachęcał do tego, żeby założyć najcięższą zbroję, jaką mamy, wyciągnąć największą armatę, jaką mamy, wygonić wszystkich, którzy stoją za panem Snopkiem albo w jego okolicy, palić, mordować, nie brać jeńców, wytłuc wszystkich, którzy będą w promieniu kilometra, urwać im ręce, wyrwać im nóżki, przypalać, po prostu zabić. Czy myślicie Państwo, że te słowa padły na zebraniu Cosa Nostry, a wypowiedział je Capo di tutti capi? Nie. Te słowa padły w Urzędzie Miejskim w Będzinie. Powiedział je prezydent miasta Łukasz Komoniewski na zebraniu Klubu Radnych Wspólnie dla Będzina. Czy myślicie Państwo, że ktoś z tych szacownych osób zaprotestował? Że ktoś powiedział, że język, którym posługuje się prezydent, jest niewłaściwy? Nie. Nikt, żadna z tych szacownych osób nie zaprotestowała, nie miała żadnych sprzeciwów. Panie prezydencie, pan mówi o kampanii oszczerstw, pomówień. A jak można potraktować pana słowa? Panie prezydencie, pan mówi, zaprasza pan do rozmowy, do debaty. Dobrze, zapraszamy pana do debaty, rozmowy, odpowiedzi na zadane pytania.